Szanowni Państwo i miłe osoby, witam Was w czytaniu na maj 2024 roku dla wszystkich osób spod znaku wagi. <clears throat> To jest osób, które w wadze mają Słońce, Księżyc, planety osobiste i lub ascendent. Pamiętajcie o tym, że jest to czytanie ogólne, bierzcie z niego to, co rezonuje, resztę zostawcie. Jeżeli potrzebujecie czytania tylko dla siebie, to zapraszam na helixatar@gmail.com. Link w opisie, adres w sensie. Oczywiście zachęcam Was do zostawienia lajka pod filmem, jeśli Wam się podoba, do subskrypcji i do wsparcia kanału. Różne sposoby są możliwe, też jest wszystko w opisie tego filmu. I wielkie dzięki dla wszystkich, którzy już mnie wspierają w mojej działalności. Tyle tytułem wstępu. Teraz popatrzmy dla wagi. Maj. Co to będzie? Będzie. <laughs> Co to będzie za miesiąc dla tego znaku? Weźmiemy sobie 6 kart dla wszystkich waguś. Co tutaj nam się pokaże? Oczywiście pamiętajcie o tym, że też to jest czytanie jakby z natury jest ograniczone, tak? Nie opowie nam o całym miesiącu, bo nasze życie jest złożone, dzieje się w nim bardzo, bardzo wiele, na pewno więcej niż w jednym czytaniu tarota. Ale ten proces, który się nam tu pokaże, z jakiegoś powodu chciał to zrobić. Energia ogólna miesiąca, dwie buławy, możecie planować podróż, to jest <laughs> pierwsza rzecz, o czym pomyślałam. Generalnie dwie buławy to jest trochę taka karta, która mówi o wybieganiu w przyszłość. Już byśmy chcieli coś robić, już byśmy chcieli coś osiągnąć, chciały, ale jeszcze zastanawiamy się, jak to zrobić. I to są plany, wielkie plany odnośnie tego, jak podbiję świat, dokąd pojadę, co będę robić, co chcę zobaczyć po drodze. Patrzycie tęskno przez okno, macie tutaj globus, tak? Jesteście gotowi do wyruszenia, gotowe. Tylko jeszcze taki rzut oka przed dalszą podróżą. To jest karta mocno przygodowa, dość optymistyczna, trochę awanturnicza i właśnie taka nastawiona na podbój, tak? Świat należy do mnie, mówi ta karta. Oczywiście możemy się zastanawiać, tak, a może tak, a może tak, więc mogą się pojawić jakieś tam wątpliwości, ale to są wątpliwości odnośnie działania, sposobu działania, a nie tego, czy działać, tak?
Czasami też mówi o kompanie podróży. Więc może też wskazywać na jakąś istotną osobę w waszym życiu. Zobaczymy, co się pokaże dalej. Najpierw popatrzmy, jakie jest wyzwanie na ten miesiąc, czyli jaki jest ten obszar, w którym mogę urosnąć, jeśli zechcę, co nie będzie zwykłe, proste i przyjemne. To jest niezwykłe, to jest wyjście poza to, co właśnie zwyczajne. Mamy tu 7 kielichów. Pozwól sobie na inne, większe, odmienne charakterologicznie trudne słowo, marzenia. To jest <clears throat> słowo klucz tutaj. Możliwości. Jakie ja mam możliwości? Czemu te możliwości mogłyby służyć? Pojawiają się tutaj takie pytania. Co może z czego wyniknąć? Dla mnie to jest karta wyobraźni. Odnosząc się do dwójki buław, powiedziałabym właśnie, na co mnie stać, jeżeli chodzi o moje działanie w świecie. Wyzwaniem jest postawić sobie wyższy cel niż do tej pory, cel położony w innym obszarze niż do tej pory. Generalnie pozwolić sobie na większą dzikość i swobodę w tych wyobrażeniach, jakie mamy odnośnie naszej przyszłości i naszej sprawczości. Siedem kielichów jest takie nieposkromione, w tym sensie, że to nie jest, to jest karta burzy mózgów trochę. To nie jest proces, w którym od razu się zastanawiamy, ale czy to ma sens, ale jak to zrobić, tak? To sobie zostawiamy na późniejszy etap. Na razie marzymy, czyli wdrażamy, tak? Jakieś najdziksze, uprawiamy najdziksze pola w naszej wyobraźni, bez tego wewnętrznego krytyka, który od razu mówi: aj, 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 tutaj to będzie trudno, a tutaj to nie będzie czasu, a tutaj to nie będzie pieniędzy, a tutaj to z nim nie chcę i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie zupełnie tego pozbawione. Pozbawione materializacji w ogóle, tak? Właśnie o to chodzi w siedmiu kielichach, że nie sięgamy po żaden z tych kielichów, że tylko się zastanawiamy. On na razie, zobaczcie, nie podniósł żadnego z nich, on jeszcze nie wie, co tam jest w środku. On może sobie wyobrażać najróżniejsze rzeczy. Można się tutaj odwołać do fizyki kwantowej. Póki nie otworzymy pudełka z kotem Schrödingera, to on jest jednocześnie żywy i martwy, co jest przecież niemożliwe, prawda? Tak na chłopski, babski rozum. Dopiero jak otworzymy to pudełko, to Ten stan się zapada, tak? Zapada się ta sytuacja do jednego ze stanów. Póki jest zakryte, nie wiemy. Więc tutaj sobie możemy wyobrażać najdziksze rzeczy, w tym rzeczy niemożliwe. To jest wyzwanie, tak? Puścić wodze swojej wyobraźni, tak czuję. Odnośnie tego, co chcemy robić, co chcemy zdziałać, co chcemy osiągnąć. Oczywiście z drugiej mańki można powiedzieć, że wyzwaniem jest na przykład nasze nadmierne marzycielstwo. Jak zawsze chodzi o drogę środka. Tak, jak nie może być inaczej, prawda? Tak? Oba ekstrema nie są dla nas korzystne i takie zupełne pozbawienie się tego niesamowitego smaku wyobraźni, a z drugiej strony poleganie tylko na nim, tak? To jest jak przesolić potrawę. Sól jest dobra, kiedy jest w odpowiedniej ilości i każdy z nas ma tą ilość gdzieś indziej ustawioną, więc adiustujcie, tak? Dostosowujcie zawsze do siebie, znajdujcie dla siebie ten złoty środek, tak? W ekspresji jakiejś energii. Co jest siłą? Na czym się możecie oprzeć wagi? Wisielec to bardzo ciekawe ujęcie siły, bo ta siła polega na bezsile, na bezwładności. To jest umiejętność nieangażowania się. To jest umiejętność odpoczynku. <laughs> To jest dystansowanie się, tak? Takie zawieszenie, powiedzenie sobie, nie muszę teraz, nie muszę w ogóle, może nie muszę nigdy, w ogóle nie muszę. To jest umiejętność powiedzenia sobie, to jest nie moja sprawa, albo to nie ode mnie zależy, więc nie będę się kopać z koniem. Bardzo przydatne. Takie postawienie sobie granicy, nie? Że okej, ja tutaj rąk brudzić nie będę na przykład. To jest też umiejętność spojrzenia z innego kąta widzenia niż do tej pory, albo niż wszyscy. Wisielec wisi, w związku z tym patrzy do góry nogami, w związku z tym widzi świat zupełnie inaczej niż do tej pory. Widzi się inne szczegóły, widzi się inną perspektywę, zauważa się inne rzeczy, kiedy jesteśmy w odmiennym położeniu. To jest ta siła, nie? Że ja potrafię być w innym położeniu niż reszta albo niż wcześniej, że potrafię dostrzec jakieś niuanse albo nawet nie niuanse. Może się okazać po zmianie perspektywy, że cała sytuacja jest zupełnie inna niż do tej pory nam się wydawało albo niż wydawało się światu wokół nas.
Bo czasami to będzie niuans, a czasami to będzie po prostu totalna przebudowa i nagle widzimy, że coś, co wydawało się sufitem, jest tak naprawdę podłogą. Tak może być, nie? To jest trochę jak znalezienie się w stanie nieważkości, kiedy pojęcie góry i dołu przestaje istnieć. Bardzo fajnie jest to opisane w książce Orsona Scotta Carda Gra Endera. Jak oni wchodzą w nieważkość i nagle te wszystkie znane z ziemi punkty odniesienia przestają mieć jakiekolwiek znaczenie. I jak zmienia się w związku z tym na przykład taktyka walki, tak? Nie mówię, że wy macie tutaj o coś walczyć, tylko tak mi się teraz tutaj to przypomniało. Jakbyście kiedyś chciały, chcieli, może nie znacie tej książki, też film jest o tym zrobiony, ale w filmie to oczywiście nie jest aż takie szczegółowe. No więc tak, wisielec jest waszą mocą, ta umiejętność dystansu i nieangażowania się. Ciekawe, bo to jest na razie bardzo takie rozmarzone czytanie, bardzo oderwane od ziemi w ogóle. Więc zobaczmy, co robić, jaką przyjąć postawę. Pazia buław to jest postawa przygodowa. To jest postawa, hej, popatrzmy, co jest za zakrętem drogi, przeżyjmy to. Przeżyjmy to po raz pierwszy. Nie, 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 że jeszcze raz. Przeżyjmy to po raz pierwszy. Paź buław chętnie rzuca się na nowe rzeczy, nowe doznania. Smakuje specjałów w kuchni, których nigdy wcześniej nie jadł, tak? I nie boi się tego, że to, co je, ma macki i się rusza na przykład, tak? Wręcz jestem zachwycony. Więc to jest właśnie taka postawa trochę awanturnicza, trochę znowu przygodowa. To bardzo ładnie rezonuje z tą dwójką buław, które jest nastawione właśnie na odkrywanie świata, na podbój świata. No to hop, nie myśląc zbyt wiele, co jest ważne. Paź buław nie jest postacią, która najpierw robi analizę, a potem dopiero wchodzi do działania, tylko najpierw robi, a potem ewentualnie myśli, o ile w ogóle myśli. Więc tak, spontaniczność, entuzjazm, radość istnienia, radość doświadczania jest Wam zalecana w tym miesiącu, a co nie jest Wam zalecane, co jest Wam odradzane, dwa kielichy, partnerstwo wszelkiego rodzaju. To ciekawe. W sumie mówiłam o tej osobie tutaj, nie? Że może się pojawić, to tutaj tak trochę czuję tą wibrację, żeby za bardzo się nie przywiązywać do nikogo po drodze, ale też nie pozwolić ludziom, żeby się do nas przywiązywali, bo coś, co można pomylić jakąś emocję z czymś głębszym, nie? Tu wygląda na to, że może się sporo dziać.
Tak? Jednocześnie wy możecie mieć do tego pewien dystans, którego może nie mieć inna osoba, więc uważajcie, żeby się za bardzo nie zaangażować, albo żeby nie pozwolić komuś za bardzo się zaangażować, za bardzo z nami spleść. Dwie buławy mówią, że ktokolwiek nam będzie towarzyszył w tej przygodzie, to będzie raczej właśnie towarzysz jakiegoś kawałka drogi, a nie towarzysz na całe życie. Że ewentualne sojusze zawierane w trakcie tego procesu to są sojusze chwilowe, a nie długotrwałe. Więc też uważajcie z długoterminowymi zobowiązaniami, na przykład z jakimiś obietnicami. To wszystko jest tutaj, tak jak powiedziałam, bardzo marzycielskie, bardzo odważne i bardzo, bardzo pisane patykiem po wodzie. Jest, a za chwilę tego nie ma. Paź też ma taką dyspozycję, tak? Jest i za chwilę go nie ma. Za chwilę mówi papa, żegnam, tak? Wy tu macie wręcz taką radę, żeby tak robić, więc widocznie to jest taki rozbrykany kawałek waszego życia, gdzie macie popróbować jakichś nowych rzeczy, jednocześnie za bardzo się w nie nie wkręcając, przy okazji nie wkręcajcie w to kogoś, bo ktoś może to traktować dużo głębiej, dużo bardziej serio niż wy. Też same wagi, strzeżcie się od takiego zaangażowania, tak? Bo to nie jest ten moment. Ok? Ostatnia karta. Co z tego wyniknie? Cesarz. Cesarz co robi? Rządzi światem. To jest bardzo nagły przeskok. Taki modne powiedzenie, przeskok kwantowy. Od właśnie beztroski, planowania, wyobrażania sobie różnych rzeczy, do nagle takiego stanu skupienia całkowitego, nie? To jest twardziel. To jest osoba bardzo odpowiedzialna. To jest osoba surowa, wymagająca, również wobec siebie. Więc to jest trochę, ja mam tu <laughs> wrażenie takiego wyszumienia się, wybujania się, jednocześnie zdobycia jakiegoś cennego doświadczenia. Te 7 kielichów jest tutaj ważne. To jest zdobycie cennego doświadczenia, które do tej pory było poza waszym zasięgiem, głównie z powodu waszych własnych ograniczeń, takich narzuconych sobie, to mam na myśli. Tak, że mówiliście sobie, ja sobie nie mogę na to pozwolić. Otóż okazuje się, że możecie sobie na to pozwolić. Przy założeniu, że jest to przejściowe i koniecznie do tego właśnie, żeby zdobyć jakieś punkty doświadczenia. I tutaj je mam i nagle mnie to wbija na poziom wyżej, w ogóle mam wrażenie. Wiecie, o co mi chodzi?
Czasami potrzebujemy zdobyć jakieś doświadczenia, jednocześnie się do nich nie przywiązując i nie mówiąc sobie, to teraz to będzie centrum mojej osobowości albo będzie to jakiś istotny element mojej osobowości. Nie, to jest bardziej, mam wrażenie, testowanie własnych granic, co się tutaj dzieje. Dlatego takie ważne jest, żeby nie wprowadzić w błąd emocjonalny kogoś i siebie, bo to jest tylko testowanie granic, tak? Tu jest potencjał skrzywdzenia kogoś, mam wrażenie, właśnie przez to, że to jest eksperymentalne. Dobrze jest wiedzieć o tym i mówić o tym, że to nie jest moje normalne zachowanie, to jest zachowanie eksperymentalne. Jeżeli to zostanie wykonane etycznie, to widać tutaj bardzo duży ogar nagle, nie? Tak jakby otworzyła wam się jakaś szufladka nowa z nowymi zasobami bycia bardzo mocno sobą i w sobie, z taką pełnią odpowiedzialności. Nie? Czyli ten proces uczy was odpowiedzialności. Jak was uczy odpowiedzialności? Przez założoną nieodpowiedzialność wręcz, nie? Takie mam tutaj wrażenie, bo paź buław nie jest odpowiedzialny. To jest brakuje mi polskiego słowa. Człowiek przeżywający przygody, tak? Nie chcę powiedzieć awanturnik, bo to nie o to chodzi. Ale ktoś, kto po prostu rzuca się w wir życia i za bardzo się w nim nie zanurza, ale doświadcza, nie? Tego pędu, tej złożoności przeżyć, różnych nowych spraw, nie przywiązując się do nich. Potem mówi, okej, to już wiem, czego nie chcę. To jest bardziej na tej zasadzie. Wiem już, czego nie chcę. Wiem, czego nie chcę powtarzać dzięki temu, że spróbowałem tego, tak? To jest tak jak, nie wiem, posmakować lody o smaku zasmażonej kapusty, tak? No, jest to ciekawe doświadczenie, natomiast nie muszę potem już nigdy tego robić, bo już wiem, że to nie dla mnie. Na przykład. Nie mówię, że to są złe lody, nigdy nie jadłam. <laughs> Może trzeba spróbować właśnie. Czyli to jest sprawdzenie swoich granic po to, żeby potem w tych granicach, które wiem, że są moje, móc sprawować pełnię władzy i mieć pełnię odpowiedzialności. Bardzo fajne czytanie, takie dość niesamowite. Nie? To rzadko takie procesy mi się pokazują, ale dla Was się pokazał właśnie taki proces. Proces bardzo wzmacniający przez dość nietypowe ścieżki. Nie? Życzę Wam pełni szczęścia i radości w trakcie przemierzania tej interesującej i meandrującej drogi. Niech Wam dopisuje zdrowie, wszelkie siły witalne, dużo uwagi i rozwagi w tym wszystkim też przyda się.
Po wszystkim, nie? Także powodzenia, drogie wagi, i dzięki za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.